Witam, pozdrawiam serdecznie, Darz Bór. Zagotowujemy sobie wodę na makaron spaghetti. Tu muszę lekko odsunąć te rączki, żeby nie wpadły mi do ognia, ponieważ to się akurat nagrzewa. Pozdrawiam Cię dalej, dziękuję za kuchenkę. Tu sobie trochę muszę poczekać, niech to się pogotuje parę minut. Kuchenka na darmowe paliwo, czyli na patyki. Można użyć kostki paliwa stałego, co kto woli. Nawet rozpałkę zwykłą wrzucić można. Ważne, żeby zrobić płomień. Tak to się prezentuje mniej więcej. Proszę bardzo, jaki piękny płomień. Chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy to oglądają, mają siłę mnie oglądać, słuchać, to też trzeba być mega wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piatowski, dziękuję.